Paweł Tyburski nazywa osoby z Fame złymi ludźmi i sugeruje dalsze działania. Krzysztof Stanowski widzi zagrożenie dla powagi wyborów za 5 lat w przypadku większej ilości kandydatów dla żartów. Streamerzy tworzą content na polityce, Paramaxil na wiecu Rafała Trzaskowskiego, a Franio wspiera Sławomira Mentzena, narzekając na podatki. Paweł Tyburski w jednym z wywiadów wprost nazywa włodarzy Fame złymi ludźmi oraz informuje, że coś szykuje. Wygląda na to, że więcej nie zobaczymy Pawła w Federacji Fame, a przynajmniej na chwilę obecną, ponieważ konflikt pomiędzy zawodnikiem a federacją w dalszym ciągu jest przez niego nagłaśniany. Dotychczas słyszeliśmy o dokładnej kwocie zaległości w wysokości 15 tysięcy, natomiast całość ma dotyczyć zdecydowanie większych pieniędzy, nie będących również pojawiającymi się przekazami o 60 tysiącach, tylko ich wielokrotnością. Nie dowiedzieliśmy się jednak zbyt dużo szczegółów w tym wywiadzie Pawła, ponieważ ma on coś szykować i z tego powodu uważa po prostu, jakie informacje przekazuje.
Jakby nie chcę na razie się rozwijać, bo coś tam szykuję i nie chcę zdradzać pewnych rzeczy, ale jak federacja wobec mnie tak się zachowuje i teraz wiedząc jeszcze, że jednak są pieniądze na to, żeby zapłacić z lutego zawodnikom.
Paweł przekazał, że informacja od admina Fame o zablokowanych kontach nie powinna być wymówką do braku zapłaty, ponieważ w ostatnich dniach różni zawodnicy mieli otrzymywać wypłaty, co wskazuje w jego opinii, że są sposoby na wypełnienie zobowiązań finansowych. Paweł postanowił również wprost stwierdzić w wypowiedzi na temat Fame, że są to źli ludzie.
Nie mogę też zdradzać, wiesz, bo zaraz mi powiedzą, że zdradzam jakieś szczegóły kontraktów, bo to są ludzie, którzy to są bardzo źli, bardzo, tak, teraz bardzo, o dużo więcej.
Ale było więcej czasu, tak?
Są bardzo, bardzo źli ludzie, czego dowiodę za jakiś czas, ale powiem ci tylko tak, nie chcę na razie na ten temat tutaj się rozwodzić.
Czy chcesz wystąpić na drogę sądową?
Co istotne, inni zawodnicy występujący na poprzednich galach na chwilę obecną nie nagłaśniają tematu, że nie otrzymali wypłaty. Dlatego jak będzie wyglądał finał tej sytuacji, czy Paweł pójdzie do sądów z federacją, to zobaczymy. Momentem, który miał wpłynąć na zdenerwowanie Tyboriego, było otrzymanie wiadomości, że nie obchodzą federacji jego problemy, w momencie jak jego nie obchodzą obecne problemy federacji.
Dostałeś taką wiadomość?
Dostałem taką wiadomość od prezesa Rafała. Prezesa lub nie wiem, kto jest prezesem, ale jednego z
Krzysztof Stanowski wyraził lekkie zaniepokojenie tym, że za 5 lat może mieć sporo naśladowców. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści. Jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Przed nami ostatnie dni kampanii wyborczej, która zdecydowanie stała się bardziej internetowa niż kiedykolwiek wcześniej, nie tylko ze względu na mocną aktywność wszystkich kandydatów, ale również za sprawą kandydatury Krzysztofa Stanowskiego. Założenie startu w wyborach przez właściciela kanału Zero było od początku według przekazów motywowane chęcią pokazania kampanii od środka. Natomiast finalnie stało się to również niesamowitym sukcesem i rozwojem YouTube'owego projektu dziennikarza. Wyświetlenia na poziomie 6-7 milionów dziennie, dochody w okolicach 1,5 miliona złotych miesięcznie, czy liczba jednoczesnych widzów na transmisjach przekraczająca 300 tysięcy osób, to liczby, które u każdego twórcy internetowego robią wrażenie i pojawia się pytanie, czy ktoś za 5 lat postanowi naśladować Krzysztofa Stanowskiego.
Za 5 lat. To znaczy, kto pójdzie moim tropem, kto uzna, że to jest szansa na zbudowanie sobie rozpoznawalności, czy pójdzie jakiś znany influencer na przykład w to, Strzelam, Wardęga
Wszyscy będą chcieli kandydować. Tak.
Mhm.
albo nie wiem.
Wardęga, patrząc po tym, co pisze, to byłby taki twój copy-paste.
Nie wiem, może tak, może nie, ale będziemy mieli nowych influencerów przez 5 lat, nie?
Mhm. Jasne.
Czy jakiś piosenkarz będzie, czy ktoś z Freak Fightów.
O mój Jezu.
Start w wyborach zasięgowego influencera przy założeniu zebrania w pojedynkę raczej 100 tysięcy podpisów, co jak pokazał czas nie było proste, z pewnością przełożyłoby się na wzrost rozpoznawalności. Z drugiej strony powtórzenie wyniku Krzysztofa Stanowskiego nie będzie też proste, z uwagi na to, że tegoroczni kandydaci poważnie potraktowali jego kandydaturę, pojawiając się u niego na kanale i udzielając obszernych wywiadów. Krzysztof Stanowski w całej sytuacji widzi jednak zagrożenie, nad którym powinni pochylić się politycy.
Sobie to pytanie, ponieważ to pytanie powinny zadać sobie władze państwowe. Co będzie za 5 lat, jeśli taki numer wywinął teraz Stanowski, to kto może wywinąć numer za 5 lat i czy to na przykład może być, nie wiem, Wojciech Gola z Fame MMA, prawda? Albo tam, nie wiesz, ale to nieistotne, ktokolwiek.
Nie wiem, kto to akurat, ale okej. Może lepiej dla mnie.
Tak.
Debata z udziałem influencerów, którzy akurat pojawili się jako przykład z uwagi na swoje zasięgi, czyli Sylwestra Wardęgi i Wojtka Goli, z pewnością byłaby ciekawa. Jednak stałym problemem nie byłby start na poważnie danego youtubera czy influencera, ponieważ taka kandydatura mogła być poważniejsza niż teraz niektórych kandydatów, o których pierwszy raz słyszymy. Natomiast co w przypadku nastawienia na kompletny, nazwijmy to, kabaret?
Albo nawet nie tyle dla jaj, tylko mam jakiś swój cel. I wczoraj występuję nie w bluzie ze zbiórką na się pomaga, tylko subskrybuj kanał Zero, najlepsze batony SFD All Nutrition, nie?
Ja wiem, tak. Mhm.
I w prime time w telewizji publicznej przez 10 minut, bo tyle wynosił łączny czas moich wypowiedzi, zachwalam batony SFD oraz oczywiście wodę gazowaną Cechini.
Krzysztof Stanowski zaznaczył, że jego kandydatura miała mało poważny cel, natomiast mógł ośmieszyć jeszcze bardziej całe wybory i jest to zdecydowanie problem, z którym władze mogą spotkać się już za 5 lat.
Wpisy w górę, może inne zbieranie, ale spróbujmy się jakoś zabezpieczyć.
No przede wszystkim inne zbieranie, nie podpisy w górę, Krzysztof. Tylko gdybyś miał na przykład...
Ale jedno i drugie. Gdyby było przez mObywatela, to podnieść na 300 tysięcy.
No.
Pozostając w tym temacie, to już teraz tematy polityczne są elementem tworzenia kontentu. Wczoraj Rafał Trzaskowski pojawił się w Krakowie, co postanowił wykorzystać streamer Paramaxil, zajmując miejsce w pierwszym rzędzie na wiecu wyborczym i wymachując flagą oraz dopingując tego kandydata.
Bonjour, Kraków!
Bonjour! Rafał tak mówił, to jest super. Lubię mówić bonjour. Pan też mówi bonjour? Ja mówię tak jak Rafał, to super jest. I Prince Polo, i te ogórki całe.
No i wykrzyczane bonjour nie pozostało jedyną aktywnością, ponieważ Paramaxil był w samym centrum wydarzeń, przytakując narracji Rafała Trzaskowskiego słowami i co? Wił się jak piskorz.
Bezinteresownie. I wczoraj Karol Nawrocki miał szansę się wytłumaczyć.
I co?
Widzieliście sami, co robił.
Wił się jak piskosz.
Ploczył, bezczelnie się śmiał, Bo nie ma szacunku do was wszystkich, bo my wszyscy, jak tutaj stoimy, wszyscy, którzy nas słuchają, mają prawo do...
Ham! Prostak! Bydlak!
Natomiast biorąc pod uwagę chociażby odpowiedź Paramaxila na pytanie zadane przez jedną z obecnych osób, która go rozpoznała, czy naprawdę wspiera Rafała Trzaskowskiego, to jego wizyta na wiecu była po prostu działaniem pod content.
Prawda!
Prawda! Rafał, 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 Rafał!
No i co ciekawe, finalnie to nie sam fakt stania pod sceną sprawił, że był najbliżej tego kandydata, ale udało mu się nawet nagrać coś w stylu selfie z Rafałem Trzaskowskim.
Tylko krótki film.
I słuchajcie, unieście wszyscy biało-czerwone flagi! Pokażmy całej Polsce.
Pozdrawiam. Cała Polska stała na Rafała. Pozdrawiam.
Dokładnie ile was dzisiaj jest pełen rynek w Krakowie.
Jest, dotknąłem prezydenta! Ja!
Kolejnym streamerem, którego forma wypowiedzi zahaczająca o tematy polityczne mogła być nastawiona bardziej na content, jest Franio. Wczoraj na TikToku i Twitterze zdecydowanie mocno zasięgowo poszedł fragment wypowiedzi Frania, który wyraźnie zdenerwowany pokazuje widzom, ile musi zapłacić ZUS-u za kwiecień.
Proszę bardzo. Tyle ZUS-u za kwiecień zapłaciłem. No po prostu tutaj ewidentnie jest coś nie tak razem z tym krajem. 6000 złotych tak o. Bez żadnego podatku dochodowego jeszcze. Podatek dochodowy to ja zaraz zapłacę. VAT zaraz będę musiał oddać.
Wypowiedź automatycznie wywołała w komentarzach reakcję wielu osób, którzy wyrazili swoje oburzenie, że osoba zarabiająca na transmisjach IRL i takie kwoty oraz prowadząca własną działalność narzeka na ZUS czy też podatki.
Ale co się dzieje z tym, że zwykły mały przedsiębiorca, bo jestem wykończony, ja jestem już wykończony, ja nie mam już pieniędzy, a na dzień dobry dostaję 6000 złotych. Na emeryturkę, której nie dostanę, na świadczenia zdrowotne, których nie uświadczę.
Nie trudno jednak się domyślić, że nawiązanie do trudnej sytuacji finansowej w przypadku takiej kwoty ZUS-u jest oczywiście tak jak w przypadku Paramaxila żartem pod content i właśnie takie urywki transmisji. Całą wypowiedź zakończył hasłem, że stanąć po prawej stronie i wybić sobie z głowy Adriana Zandberga, a dodatkowo całość jest prawdopodobnie nawiązaniem również do innych wypowiedzi Frania.
Nadal jestem za panem doktorem Sławomirem Mentzenem ze względu na to, że według ma najbliższe poglądy moim, a propos podatków ekonomiczne, jeżeli chodzi o cały kraj, gospodarkę, uniezależnienie od państwa, liberalność, jeżeli chodzi o wolność słowa, liberalność, jeżeli chodzi o podatki, liberalność, jeżeli chodzi o to, żeby mógł chodzić bezpiecznie po polskiej ulicy i się nie bać o to, że moja wolność będzie zagrożona.
Na dzisiaj to tyle, wielkie dzięki za oglądanie. W tym miejscu się dla miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, widzicie podobno w kolejnych. Doskonale wiecie, co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.